Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Quick Sell. Przed nami następne spotkania. Zmieniłem sobie stroje, taki mała, taka mała informacja na początek. Zmieniłem sobie stroje, bo miałem jakieś takie niezbyt fajne i nieczę-, często zdarzało się tak, że no nie mogłem jakoś, że tak powiem, dogadać się z drugim przeciwnikiem, żeby te stroje były różne i często wybierali podobne, co mnie wkurzało, więc to zmieniłem. E, widzieliście przed chwilą skład mojego przeciwnika. No i tutaj zaczynamy od pierwszych sytuacji. Milner, mój demon prędkości na skrzydle, robi cuda po prostu. Oczywiście mówię to w sensie negatywnym, słabo mi się strasznie gra Millerem, ale Baka, nawet jeśli ma trzy zgrania, to i tak strzela bramki. Tutaj widzicie już drugie trafienie Baki w tym spotkaniu. Mamy dopiero piętnastą minutę, on już strzelił dwie bramki, naprawdę grało mi się nim bardzo dobrze w tym spotkaniu. Zaskakuje mnie cały czas na plus Camoranesi, jest niesamowity w środku. Naprawdę gra mi się nim super i zaskoczył mnie też bramkarz w tym spotkaniu, bo pomimo tego, że nasz przeciwnik nie miał praktycznie okazji, to w kilku sytuacjach popisał się naprawdę fajną interwencją. Tu mamy czerwoną kartkę dla Coopera, yy, który musi opuścić boisko w trzydziestej pierwszej minucie. No i to mi dało jeszcze większą przewagę, przewagę, także mamy już dwa zero, do tego on dostał czerwoną, więc tutaj nic złego nie powinno się stać, przynajmniej tak myślałem. Borini, kolejna sytuacja, podanie do Baki, ten do pustej bramki strzela bramkę z takiego ładnego szczupaka, e, czy tam okonia, jak tam wolicie. Nie no dobra, nie będę suszył jak, jak Strasburger. Wrzutka w pole karne Oscara i Young. Szkoda, że to nie wpadło, bo naprawdę fajna przewrotka by była. No ale cóż, trzy zero, końcówka pierwszej połowy spotkania, wrzutka w pole karne, Baka tym razem głową to wykończył. Naprawdę ten zawodnik jest niesamowity, a popatrzcie, że on ma tylko trzy zgrania u mnie w składzie. No wow, mnie to troszkę zaskoczyło, no ale cóż, jedziemy dalej. sześćdziesiąta ósma minuta, y, tego spotkania. Do piłki znowu dopadł Baka i tym razem słupek. Kolejny metalowy, metalowy pręt, już drugi w tym spotkaniu. Nie wiem, który w tej serii, bo już naprawdę się pogubiłem, gdzieś tam na, na koniec może to policzymy. Kolejna sytuacja w minucie dziewięćdziesiątej i piękny lobik i to jest piąta bramka Bakki w tym spotkaniu, także naprawdę łapka w górę dla Bakki. <laughs> Nie dla Beki, tylko dla Bakki. Dobra, już kończ suszyć. <laughs> pięć zero, tak jak widzicie. No i pora na kolejnego zawodnika w naszym składzie. Zobaczymy, kto to będzie. Pamiętajcie, że teraz mogę sobie wybrać. E, no więc tak zastanawiałem się, jaką pozycję by zmienić i E, zaraz zobaczycie, kogo wybrałem. Trochę wkurzał mnie Milner, ale postanowiłem, że go jeszcze zostawię. Borini, pora na to, żebyś odszedł. No i zobaczmy, jakie propozycje mam tutaj. Pięciu zawodników do wyboru. Kto to będzie? Diouf, Milito, Aubameyang, Welbeck, Benteke i Torres. Zastanawiałem się pomiędzy Welbeckiem albo Benteke, no ale wiecie, że Benteke, Benteke to jest bestia, więc postanowiłem kupić go do składu.
No i zobaczymy, jak się będzie spisywał. Mam nadzieję, że dobrze, tym bardziej, że zgranie z Milnerem będzie miał. Z Milnerem i z Oscarem, także jest ok. Jak go przesunę na drugą stronę, to i tak zgrania nie ma za dużo, bo ma tylko dwa pomarańczowe e, połączenia. A tutaj skład naszego drugiego przeciwnika z Rakiticiem, e, chyba największą gwiazdą u niego w składzie, reszta jakieś tam jaśki, niespecjalnie e, dobre karty, no zresztą podobnie jak u mnie, chociaż niby ja mam Totsa, haha, i mam Bentekę, zobaczcie, co on robi! Tak, Bentekę, no po prostu on jak musi użyć nogi, to czasem, nie wiem, niezbyt mu to wychodzi, ale Baka na szczęście jest na swoim miejscu i w jedenastej minucie strzela bramkę na jeden do zera, wychodzimy na prowadzenie na początku tego spotkania. Kolejna sytuacja w trzydziestej pierwszej minucie, Baka, nie zdążyłem już tego przelobować, Oskar dopadł do piłki, no ale jakimś tam pechem jeszcze ta piłka trafiła w obrońców. Gramy dalej, minuta trzydziesta dziewiąta, Young, będzie wrzutka w pole karne, Benteke, tak, oczywiście, z nogi to nie trafi, ale z łba to normalnie od razu. No cóż, mamy dwa zero. Także mam nadzieję, że uda się wygrać to spotkanie. Zobaczcie akcję na początku drugiej połowy tego spotkania. Dobry strzał Oscara. Mogło być trzy zero, no ale gramy dalej, pięćdziesiąta minuta, znowu Young, tym razem faulowany w polu karnym. Dziwny taki rzut karny w sumie, bo chyba pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby zaciągnięcie za koszulkę sędzia podyktował rzut karny i dał jeszcze żółtą kartkę. No więc Benteke spróbuje po raz drugi strzelić z nogi, tym razem z jedenastki i tak. Super, nie? No naprawdę, on chyba nie potrafi, to znaczy wiem, że potrafi strzelać nogą, bo tutaj mamy kolejny metalowy pręt, pręt w ogóle. Wiem, że potrafi strzelać nogą, bo już kiedyś trafiałem nim takie bramki e, normalne, że tak powiem. A tutaj zobaczcie na ten, na tą podcinkę Baki, jak niewiele brakło. No dobra, gramy dalej, osiemdziesiąta ósma minuta, Rakitic ładnie zamieszał i mamy bramkę kontaktową na dwa do jednego. Zostało do końca dwie minuty. Plus oczywiście to, co doliczy sędzia, więc tutaj będę musiał uważać, żeby nie stracić bramki. No i tak też się stało, nie straciłem bramki. Kolejne spotkanie wygrane, pomimo tego, że nie mam zgrania i mamy awans. Postanowiłem, że za awans dołożę sobie jednego zawodnika, a w przyszłości, kiedy spadnę z ligi, to tego zawodnika jednego do Quicksella też jednego więcej będę musiał sobie dołożyć. Także zobaczcie, kto będzie moim pierwszym wyborem. Jest to lewa strona obrony. No i tutaj wybór był prosty. Z tego, co właśnie widzicie, z tych pięciu zawodników zdecydowałem, że będzie to Clichy. Zresztą, no najlepsze tempo, naprawdę fajnie mi się gra Clichy'm, jeśli chodzi o tą Fifę. No i zobaczmy kolejną pozycję, to jest prawa pomoc, w końcu Miller musi spadać stamtąd. No i wybrałem Sancheza, gdyż może będzie miał lepsze zgranie z Baką, zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się, my widzimy się już kolejnym razem pojutrze. Na razie i piona.